Miło mi gościć i zaprosić Was, moi mili, na świece intencyjne. Mamy pełnię niedługo, już w poniedziałek, dwudziesta z minutami, w ten poniedziałek, tak moi drodzy. I z tego miejsca zapraszam Was na palenie świec intencyjnych. Um, wpisujecie się w formularz, który będzie w komentarzu, podany link. I przez ten formularz wpisujecie swoje intencje, jedna intencja, jedna świeca. Niech one będą maksymalnie trzy, bo czasami niektórzy piszą ich po dużo, dużo więcej. Czym konkretniej jedna y, intencja, tym precyzyjniej i lepiej. Skupmy się na jednych, dwóch spraw, a nie tysiące naraz. Niech się najpierw jedno spełni, ziści, skrystalizuje i bierzmy się za kolejne. Sprawy uczuć, miłości, sprawy pieniędzy, zdrowia, sprawy różnego typu. Przychodzicie, pisze, piszecie w imię, nazwisko, datę urodzenia w formie dokonanej, intencję waszą. Przykładowo, e, jestem szczęśliwy, szczęśliwa, znaczy inaczej od początku, imię, nazwisko, data urodzenia, jestem szczęśliwa w związku, zdrowym związku, kocham i jestem kochana. Przykładowa druga intencja, jak moje marzenie jest domku przy lesie, ja imię i nazwisko piszesz, urodzona wtedy i wtedy, mam wymarzony domek przy lesie i opisać go możesz, jak on wygląda i jestem w nim szczęśliwa. Jestem zdrowa, pełna sił witalnych, kolejna świeca, niech to będzie w formie dokonanej. Co jest ważne, moi drodzy? Bardzo ważne. Najważniejsze z, ważniejsz-, z najważniejszych. Jeżeli robicie wpłatę za świece intencyjne, nie mam tutaj cennika, ale oczko-, bardzo ważna jest wpłata, płatność, żebyście ją dokonali. I będziecie wpisywać się przykładowo przez Tipply płatnością gwiazdeczka, żeby nie było później, że tu gwiazdeczka, a tam w formularzu imię, nazwisko, bo ja nie dojdę, kto jest kto. Dlatego tak ważne jest, żebyście się wpisywali tak samo w przelewach, w tytule, tak samo i w formularzu. To jest dla mnie ważne. No i forma dokonana. Jedna świeca, jedna intencja. Yy, mogą być one dowolne, naprawdę. Nie robię spętań, żeby była jasność. I pamiętajcie, bo to też jest ważne, to nie jest dżin z lampy, że zrobi coś za was, że wy wyślecie pieniążki, Ezojka odpali świecę i pyk i już się spełnia z iszcza. Nie, to jest ciężka praca z waszej strony. Świece intencyjne są po to, żeby intencje odtorować drogę do drogi spełnienia. Po to są te świece, żeby posprzątać, odgruzować tę przestrzeń, żeby wy byście później już łatwiej szli do swojego celu. Czyli odgruzowujemy, żeby było nam łatwiej, ale praca jest wasza. To nie jest dżin z lampy, miejcie to na uwadze. Świece intencyjne są po to, żeby ułatwić wam proces do spełnienia i realizacji waszych marzeń, pragnień czy intencji. Zapraszam serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie maila, na pewno udzielę wam informacji, wiadomości. Zapisujemy się tylko przez formularz, nie robimy to na żadnych mediach społecznościowych, bo tego jest za dużo, was jest za dużo, mętlik powstaje i kołomyja. Tylko w jednym miejscu w formularzu zbieram wasze intencje. Buziaczki cudowności, spieszmy się, bo do poniedziałku niewiele czasu zostało. Pozdrawiam.